Tak wygląda akcja dzisiaj, moi drodzy. Wędka, podbierak, w środku sztyca, torba. I ja idę w miasto. Na ryby. Chodźcie. Nie idziemy po trawie, schodzimy z trawy, idziemy na chodnik. Akcja wygląda tak, że dzisiaj wymyśliłam sobie, że będziemy łowić w środku miasta. Nigdy tak nie łowiłam, nie wędkowałam, podobno ryby są. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tej torbie mógłby być pasek na ramię. Generalnie by się wygodniej szło, bo tak to muszę iść spacer farmera robić. No ale nic, idziemy. Jak byłam małym bajtlem, to łowiłam tutaj, na tym zbiorniku, płoteczki. Kiedyś też przyjechałam tutaj jakieś 4 lata temu, ale niewiele się działo, też jakieś płoteczki. Teraz podobno są karpie. PZW zarybiło. Trzeba to wykorzystać, <laughs> zanim wszystko pójdzie na patelnię. Oczywiście my kierujemy się zasada złów i wypuść. Zamontowałam metodę, umieszałam sobie na szybko miks. Wzięłam sobie kilka przynęt, jedne, drugie, trzecie. Jedne małe, jedne większe i dopiero się woda odpaliła. Także trzeba się dostosowywać i warto to zrobić, nie trzeba się poddawać, tylko gdzieś tam sobie wymyślić, wysnuć wniosek, jak do tych ryb się dobrać. Także można by było stwierdzić, rzucając pelet waglerem i bombką, że tu nie ma ryb, a się okazuje, że są i to całkiem fajne, to całkiem ładne, karasie, karpie. Tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak się do nich dobrać. I to się dzisiaj udało. O, i pięknie mamy branie właśnie teraz. Też chyba jakiś karasek, ale wyczekamy go. O, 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 o. No już fajna rybka. Także łowimy. Skręcimy jej trochę. Brań jest dużo. Ryby są chętne do żerowania. To jak tutaj jest wkoło dosyć głośno, jest duży gwar, są plażowicze, są łódki, motorówki, kajaki. Co sobie wymyślicie, to tutaj jest. Także rekreacja pełną parą tutaj na tym zbiorniku. No jest to zbiornik, który leży w centrum miasta i rzeczywiście jest to jedyne miejsce dla wielu osób, gdzie mogą się zrelaksować nad wodą. Także no, nie ma się tutaj co złościć. Nie jest to zbiornik przystosowany dla wędkarzy, tylko jednak jest tutaj przewidziana atrakcja w większości dla ludzi, którzy szukają takiego odpoczynku od wielkomiejskiego zgiełku. A na wędce karasio, który chyba się zaraz zepnie, a może nie.
I takiej wielkości karasie tutaj przeważają zdecydowanie, ale może jeszcze na filmie uda się ująć karpia. Dwa karpie już dzisiaj były. O. Dumbbell się uchował i mamy karaska. Proszę bardzo. Taki spektakularny rozmiar karasia. Niech leci. Wypuszczamy z podbieraka. I cyk. No i tak się bawię dzisiaj. Także dzisiaj zabawa. Zabawa i spędzanie czasu takie rekreacyjne. Bez tony sprzętu. Bez tego wszystkiego w koło. Siedzę sobie na zanęcie. <laughs> Jest całkiem miękko, bo zanęta dobrze zmielona w opakowaniu. To jest miękko. No i mam tutaj swój pojemniczek. Zanęta słodka. I sobie nawet nie przesiana, po prostu domoczona. I też się da w ten sposób. Odbijam sobie koszyczek. Przynęta widoczna, ale ją jeszcze zakrywam zanętą. Taki podajnik. Dociskam i rzucam. Uda mi się z siedzonego rzucić? Może mi się uda. Da radę zrobić wymach? Dało radę. No, teraz nawet wstawać nie muszę. Elegancja, Francja. No, powiem wam tak. Przyjechałam. Nie mogłam się odnaleźć bez kosza, bez siedziska, bez tego wszystkiego. Zawsze jeżdżę tak raczej ze swoim całym grajdołkiem, więc po prostu nie mogłam się tutaj odnaleźć i aż nie wiedziałam, w co mam ręce wsadzić. Także zajęło mi to parę minut, żeby się odnaleźć tutaj bez tego całego sprzętu, ale jak już się ustawiłam po lewej stronie, wędeczki, podpórki najwyższej klasy, bardzo proszę, to już było całkiem dobrze i już to wyczułam to wszystko, więc łatwiej mi się było tutaj ustawić i wędkować. Tak naprawdę jestem w stanie w jedną rękę wszystko wziąć. O, piękne branie. I chyba te karasie będą nas teraz męczyć. Chociaż to może być nawet karpik, bo tak jakoś dosyć ciężko idzie, chyba że to opór wody.
Zaraz zobaczymy. Fajne, fajne łowienie, można wyleczyć się z takiego stresu, który mamy na co dzień i sobie odpocząć. Nie zabierać całego tego anturażu, który towarzyszy zazwyczaj na ryby, czyli kosz, wszystko nosić, to wszystko ciężkie, po prostu się odechciewa od samego noszenia. A tutaj odpoczynek. No ale chyba musimy wstać i podebrać. Nie będzie to nic dużego, znowu karasio. Także wielkość taka nie za duża. Standardowa wielkość. Wyhaczamy. Karasio. Niech leci. Natomiast co jest takie smutne troszeczkę, to może to, że tak się zaczynam zastanawiać, czy w ogóle wypuszczać ten film w tym okresie, w którym go nagrywam. Mamy wrzesień, piękny wrzesień, piękną złotą jesień i tutaj ten zbiornik, no niestety jest nawiedzany przez bardzo dużą ilość osób, które rybę zabierają niewymiarową. Tej ryby tutaj jest dużo, został zarybiony, został zadbany. Natomiast no, nie upilnuje się większości ludzi i bardzo ciężko jest upilnować osoby, które po prostu nie szanują zakazów, nie szanują zasad. No, odwieczny problem, no nie będę się tutaj zagłębiać, wiecie, o czym mówię. Natomiast masowo jest ta ryba stąd zabierana i nie chcę po prostu się przyczyniać do rozprzestrzeniania wieści, że jest tutaj takie wspaniałe łowienie i że połowić można, bo naprawdę jeżeli ktoś się przyłoży do tego wędkowania, to można naprawdę tutaj pięknie połowić. I nie chciałabym po prostu się przyczynić do tego, żeby tutaj po prostu tę rybę stąd zabierać. Wstanę do tej ryby, bo może to być coś fajniejszego. I zastanawiam się, czy po prostu publikować ten film teraz w krótkim czasie od jego nagrania, bo jednak jeszcze będzie ten czas, że można tutaj przyjechać i połowić, a chciałabym, żeby ta ryba miała trochę spokoju, a wiem, że jeżeli już wypuszczę ten film, no to rozejdzie się na pewno szerszym echem informacja o tym, że tutaj można złowić i niegłupią rybę. Także muszę to przemyśleć. Możliwe, że będziecie oglądać ten film zimową porą, wtedy, kiedy borki będą skute lodem. Może wtedy, o, słuchajcie, rolka, to jest karp.
To jest karp, moi drodzy. Tak nie robi karaś. I idzie mi w zaczep, więc muszę się tutaj skontrolować. To jest karpik. No, czyli doczekałam się, widzicie. Moje ryby lubią kamerę. Zawsze tak było. Zawsze jak się była odpalona kamera, to działo się najwięcej. <laughs> Dobra, wyprowadziłam go z tych zaczepów. Zobaczymy, jeszcze jest trochę holu. Spróbujemy się tutaj z nim. A i spięcie. Kurde, szkoda, bo to był karp. Bardzo wielka szkoda. No nic, nie powiem. Trochę się wkurzyłam. No ale takie życie. Nie pierwszy, nie ostatni spięty. Już drugi dzisiaj karpik spięty. Nie wiem, czy nie zmienię haczyka. Ale nie mam tutaj chyba przyponów ze sobą odpowiednich. Szkoda, szkoda naprawdę, bo to chyba taki karp na pożegnanie był. Bo zaraz się będę też i ja zawijać z tej miejscówki. No, serce pęka. Jak kocha, to wróci, tak? Tak. Taka zasada przyświeca mi dzisiaj. Przyświeca zawsze, jak zepnę rybę. Jak kocha, to wróci. No i na to liczymy. Mamy jeszcze około pół godziny, bo to już ekipa woła do domu. Także zobaczymy. No, liczę na to, że jeszcze będzie ten ostatni strzał karpiowy. Trzymajcie kciuki za mnie. Szkoda, no ach, ja. Dobremu to zawsze wiatr w oczy, co? Tak sobie trzeba tłumaczyć, żeby nie zwariować. Nie mam tych swoich super haczyków. Szkoda. Gdybym wiedziała, że tu takie karpie będę łowić, to bym wzięła te haki, na których mi się dobrze łowi, no. A tak wzięłam gotowce i na tych gotowcach to ja nie umiem. Ja muszę mieć swój uwiązany haczyk i wtedy się czuję, jakoś najlepiej mi się wtedy holuje i nie wiem, może to w głowie też jest kwestia. Nie chciałam go bardzo spiąć, a to się wydarzyło. No zobaczymy. Zobaczymy jak dalej. No. Jeżeli nie będzie efektów, to wrócimy do tej QM1. No ale tak jak mówię, no te spięcia. Może teraz? Zobaczymy. Ale to chyba karaś. Bo już idzie tak, wiecie jak, tak prosto. Nie robi odjazdów. Rozmiarowo. Były mniejsze, więc trzeba się cieszyć z tego rozmiaru. Fruń, gościu.
A my ciśniemy dalej po karpia. O, ale zebrałam. Nie mogę się odnaleźć, jak widzicie tutaj w tym wędkowaniu takim. O, to w ogóle jakiś śmieć. W tym wędkowaniu takim, słuchajcie, bez mojego kosza stanowiska. Także perspektywa wędkowania się zmieniła totalnie dzisiaj. Ale to też jest fajne. Dobra, ciśniemy. Nabity podajnik też. Zobaczcie, mam inną zanętę. Niestety już tamta mi się skończyła i muszę łowić taką zanętą, która nie jest dedykowana do metody i ona troszeczkę robi za dużą smugę, co jeszcze bardziej jakby pobudza te karasie, bo zanęta smużąca zawsze robi więcej zamieszania. Karpie nie za bardzo lubią do tej zanęty smużącej podchodzić i zanim się te nawet drobne karpie do tej zanęty przedostaną przez te karasie, to właśnie trzeba czasu. A tego czasu nie mamy już, no. Dobra, to jest rzut po karpia. Nie biorę jeńców. Karp i koniec. Trzeba sobie wizualizować, wtedy wszystko się spełni, podobno. Mamy. Najpierw są karasie, drobne, drobne, potem troszeczkę większe i nagle jest takie chwila spokoju, może 5-15 minut, dwa rzuty i jest branie takie konkretniejsze karpia. Miałam, że dwa karpie mi wyjechały, potem znowu cisza. Do ostatniej minuty czekałam. Jeżeli to się uda, <laughs> to będę zaskoczona. Ale przyjmuję na klatę to, że może mi się spiąć ta ryba. Ale poszanuję ją i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie, moi drodzy. Jestem wściekła. Przyznam to szczerze. Nie będę tu robić dobrej miny do złej gry, bo po prostu jestem wściekła, że te ryby mi się spięły, bo były naprawdę ładne. Ale takie życie. No i teraz mam ostatnią szansę, bo moja ekipa już jest gotowa do drogi. Mam ostatnią szansę, żeby wyscholować tą rybę. I to jest większa rybka.
Także dwa głębokie wdechy i może się uda. Bardzo chciałabym ją wyjąć. Tak dla zasady. Ręce mi się trzęsą, wiecie? Nogi też. I tę adrenalinkę lubię właśnie. Ale może to być karaś. Bo już widzę, że coś za bardzo szaleje. Nie, to będzie karp. Chociaż wiadomo, może duży karaś po prostu. Jest! Jest nasz! O, no. Pięknie. Jest karp. No, teraz mogę do domu jechać. Dobra, zaraz zrobimy tu operację. Operacja karp. Żeby go tutaj nie upiaskować. Nie zrobić karpia w panierce. Sam się wypiął. Nawet na takich zbiornikach łowię po prostu haczykami bezzadziorowymi. Czekajcie, zrobimy tutaj taki manewr, żeby w razie czego on upadł do siatki. Mniejszy niż tamte, ale jest. Czekajcie.
Jest karpiszon. Piękny. Puszczamy go wolno. No, mój ci on. Piękny. Niech leci. Puszczamy. Leć, gościu. Nie chcę odejść. <laughs> Poszedł. No i tym optymistycznym akcentem wędkarska piątka do następnego filmu.